Siemaneczko, nastał dzisiaj ten dzień, superowy dzień. Yy, pędzę tak dlatego, dlatego, że jest rower już do odebrania w serwisie. Właśnie teraz wiozę suport z tyłu w plecaku od Token Ninja pod, te, pod tą konkretną ramę, pod ten konkretny model, bo już tam był w opłakanym stanie. Już tam był w opłakanym stanie, więc, e, więc szybciutko wiozę to, odbieram i mówię wam co dalej, bo jest dosyć grubo, jest bardzo grubo. Prawie się popłakałem przez telefon ze szczęścia, jak słyszałem to, co mi tam pan serwisant mówił, więc jedziemy. Witam was już z rowerkiem, jesteśmy o, tutaj przy Rofbike'u. Jesteśmy przy Rofbike'u, już wam pokazuję. No ale pierwsza reakcja to jest taka, że kolor jak jest ciemno nie robi takiego wrażenia, jak robi w pełnym słońcu. No jest po prostu, powiem wam, cud miły, zobaczcie sobie. O, tak to wygląda. Jeszcze dostaliśmy tutaj floata yy, Foxa, nowy damper. On tam jakoś chodzi pomiędzy dwa i pół a trzy tysiące, więc to też jest na plus dla mnie. Ogromny, ale no zobaczcie, na przykład ten napis sobie tutaj. No to robi robotę dużą. No bardzo dużą robotę robi. Więc no jest piękny. Jest piękny. Zaraz jeszcze jedziemy się na nim przejechać. Powiemy co i jak i gdzie. I jeszcze jedna informacja bardzo ważna, żebyście zostali. To ty, który oglądasz, możesz zostać właścicielem tego treka. Zaraz wam powiem co i jak, ale będzie możliwość, że ktoś z was będzie miał ten rowerek. Więc czekajcie cierpliwie, a zobaczycie. Już wiem, jak Zebik chodzi, to powiem wam, że ten tylny damper to jest po prostu obłęd. Albo to co nowe to jest nowe, albo po prostu ten Foxik takie dampery robi. Nie wiem, nie wiem, ale po prostu no tutaj są dziury ogromne, ale jak ja przy nie przejeżdżam, to w ogóle nic nie czuję. Dosłownie nic. No tak jak to, jakbym po prostu stał w miejscu, jakby nie było w ogóle wgłębienia. To jest moim zdaniem coś pięknego. Jak można zrobić taki rower na takich częściach i w ogóle nie wiem, no. O. No i dojeżdżamy tutaj na główną sesyjkę zdjęciową przy tym mostku. Coś sobie pokombinujemy, porobimy. Wam też pokażę ten damper tak szczegółowo, bo ja nawet powiem szczerze, że ja na tym rowerze jestem, nie wiem, dosłownie dziesięć minutek. Ach, już powiem wam, że mam jakieś pozytywne wibracje. No jest, powiem wam, to jest machina już. To jest machina. No, więc ładnie go ustawiamy. Tak jak... O.
Poszedł. Więc tak całość się prezentuje w świetle takim stuprocentowym. No powiem wam, że jest po prostu bajka. Nawet nie wiem, jak ja mam to nazwać. Jest bajeczka. Te op- jeszcze oponki nowe. No powiem wam, że na pewno go sprzedaję. Znaczy na pewno, no na dziewięćdziesiąt procent, bo jeszcze muszę przemyśleć. Więc no jest piękny ten rowerek. No jeszcze te magury robią taką robotę. No to czas, żeby wam zrobić lepszą prezentację.
Depot on the beat.
No i tutaj zatrzym- zatrzymamy się na chwilkę. W ogóle nie wiem, co to jest. Wiem, że to jest dodatkowa powie- po... Eee, komora powietrzna. Tutaj nie wiem, jakiś rebound jest, nie wiem. Jest to tak skomplikowane, że no będę musiał jeszcze o tym poczytać. Jest, no powiem wam tak, o, spójrzcie sobie sami i ocencie. I to nie jest napisane żaden, żadne Remedy dziewięć osiem, dziewięć dziewięć, tylko to jest po prostu rama Remedy. To jest, słuchajcie, to jest karbon, to jest full carbon. To nie jest jakieś karbon i aluminium, tylko to jest karbon, karbon. Tutaj to już jest taka sztuka, taka o. No i też waga, jeżeli chcemy poruszyć tutaj, jeżeli chcemy poruszyć tutaj temat wagi, to waga jest mniejsza od wagi, która była w tamtym, ponieważ cały setup seryjny Remedy dziewięć kropka osiem waży trzynaście przecinek czterdzieści osiem kilogramów, więc no to jest mało. Myślę, że tutaj jest takie czternaście, też trzynaście, bo nie ma co się napalać na żadne lepsze tutaj osiągnięcie, bo nie ma po prostu z czego, mamy kasetę, to jest wszystko ciężkie, więc myślę, że jest taka trzynastka, trzynastka i pół kilo, więc <clears throat> naprawdę jest super. Ja teraz zaczynam robić zdjęcia, no na to ogłoszenie, no tak jakoś niechętnie podchodzę, no ale patrzcie, ja mam tutaj taki zajebisty rowerek, a nie uzbieram takiej sumy na te projekty, które chcę, więc no jestem po prostu zdany go sprzedać, no ale nie wiem, czy kończę z rowerem, na razie chyba myślę, że będę kończył z rowerkiem, to nie znaczy, że nie będzie żadnego tutaj fajnego tematu. No szkoda, jest mi po prostu mega smutno, a zarazem jestem mega zadowolony. Jeszcze żeby wam tutaj upieczętować, że on jest faktycznie nowiutki, to zedrzemy naklejeczkę. Naklejeczka też jest taka niezwykle szara, tylko jakaś taka delikatnie miedziana, jak pod kolor ramy. Więc co, robimy zdjęcia i lecimy dalej. Więc naprawdę jestem tak podekscytowany wewnętrznie. Może aż tak tego nie pokazuję, ale no jest po prostu miodzio. Jest miodzio. No więc jutro tylko jeszcze papierki odbiorę. Odbiorę oraz e, na zaślepkę tutaj od kabelków, bo zapomniałem.
I e, tak naprawdę to już będzie koniec. Koniec z, koniec po prostu z tym rowerem. Przeżyłem na nim wiele upadków, wiele nauki też można powiedzieć, wiele po prostu, wiele, wiele rzeczy. Nauczył mnie też wiele pokory, pokory. No ale cóż, przychodzi po prostu taki czas. Czasami się wyrasta, po prostu człowiek mądrzeje i czasami też jest okazja, tak jak tutaj, sprzedać go za fajną cenę. To, to po prostu, po prostu tak. Więc my już wracamy powoli. No i chciałbym was bardzo pożegnać tutaj w dzisiejszym odcinku. Poprosić was o subka z dzwoneczkiem, łapkę oraz komentarz, czy wam się podoba ten rower, czy będziecie może zainteresowani. Jak będziecie zainteresowani, to na, to na, proszę pisać do mnie na O L X-ie i no, albo na Instagramie, jak wolicie. To udzielę wam informacji i sprzedaję go. <laughs> No raczej go sprzedam, więc tak. Więc do widzenia, do widzenia, do zobaczenia i to by było na tyle tak naprawdę. Mam nadzieję, że jeszcze coś na nim nagram, ale to by było na tyle. Dzięki, cześć, pa.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me